Dzień dobry Państwu. Witam Państwa wspólnie z paniami Anną Korycką, naczelnikiem Wydziału Architektury i Budownictwa, Izabelą Rzępowską, naczelnikiem Wydziału Ochrony Środowiska i panią Anetą Walczak, zastępcą Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Szanowni Państwo, znajdujemy się w budynku Starostwa Powiatowego na ulicy Partyzanckiej 56. To dawny budynek Technikum Budowlanego i Zawodówki Budowlanej, ale tutaj od 4 lat mieszczą się wspomniane przeze mnie na początku wydziały. To tutaj obsługujemy naszych mieszkańców. Ponieważ zmieniają się przepisy, zmienia się prawo, to dość często, chcielibyśmy dzisiaj przekazać Państwu szereg informacji, które pozwoliłyby jak najszybciej, jak najsprawniej załatwić Państwa sprawy tutaj właśnie przez mieszczące się wydziały i pracujących urzędników. Dlatego poprosiłem Panie, aby przekazały informacje, które na pewno się Państwu przydadzą i tak jak wspomniałem wcześniej, skrócą czas pobytu, pozwolą się wcześniej przygotować dokumenty, jakie są potrzebne, tak żebyście Państwo byli zadowoleni z obsługi, jaką tutaj Państwu proponujemy. Zaczniemy może od Wydziału Budownictwa i Architektury. Pani Anna Korycka, naczelnik Wydziału. Bardzo proszę, Pani Aniu.
Jak już pan starosta wspomniał, w naszym wydziale wydajemy pozwolenia na budowę, a także zatwierdzamy zgłoszenia, które państwo do nas przynoszą dotyczące budów, budów sieci, także zgłoszenia i zaświadczenia o samodzielności lokali. Nasz wydział obsługujemy, tutaj mamy w korytarzu odpowiednie druki, więc na miejscu można się w nie zaopatrzyć, natomiast można także zaopatrzyć się na stronie bipowskiej starostwa w odpowiednie druki i z tymi wypełnionymi drukami zapraszamy do nas do wydziału. Mamy tutaj miejscowy sekretariat, którym panie profesjonalnie informują o wszystkich sprawach związanych z wnioskami, ale także przyjmują te wnioski i przekazują do dalszej pracy nad nimi. W tym roku w prawie budowlanym szykuje się nam dosyć dużo zmian, ponieważ Jest takim zamiarem, żeby całe procesy budowlane uległy dosyć znacznej cyfryzacji. I tak w tym roku przewiduje się umożliwienie budowy budynków mieszkalnych jednorodzinnych nie tylko do 70 metrów, ale także powyżej tych 70 metrów, już tylko na zgłoszenie. Jest to doprecyzowanie tej formuły, która już zaczęła funkcjonować, natomiast były co do niej różne uwagi. Również zostanie rozszerzony katalog obiektów budowlanych i robót budowlanych, które wymagają tylko zgłoszenia lub nie wymagają ani pozwolenia na budowę, ani zgłoszenia. Do takich obiektów możemy zaliczyć bardzo wyczekiwane zbiorniki na wody opadowe, które do tej pory przyjmowaliśmy na pozwolenie na budowę, natomiast w tej chwili nie będą wymagały ani zgłoszenia, ani pozwolenia na budowę, jeżeli ich pojemność nie przekroczy 10 metrów sześciennych. Zwiększy się także zakres projektantów, odpowiedzialności projektantów za projekty, natomiast część tej odpowiedzialności zostanie zdjęta z urzędów, że tak powiem. Rozszerzony zostanie także system elektroniczny. Powstały już, jest w zasadzie wprowadzony od 27 stycznia, elektroniczny dziennik budowlany. Także można składać wnioski elektronicznie i ten dziennik jest umieszczany w takim centralnym rejestrze i można go prowadzić elektronicznie. Wprowadzono także elektroniczną książkę obiektu budowlanego. Pozostałe zmiany dotyczące prawa budowlanego są dopiero projektowane. Nie będę ich raczej omawiała, gdyż mogą jeszcze ulec wielu zmianom.
Teraz poproszę panią Izabelę Rzępowską, naczelnika Wydziału Ochrony Środowiska. Bardzo proszę.
Wydział Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa ma w swoim zakresie te trzy kompetencje, jak gdyby główne działy. Ochronę środowiska, rolnictwo i leśnictwo. W zakresie ochrony środowiska zajmujemy się wydawaniem pozwoleń oraz zezwoleń związanych z emisjami do powietrza, do ziemi, do wody. Emisjami nazywamy nie tylko emisje związane z gazami i pyłami do powietrza, ale również emisje hałasu, energię związaną z polami elektromagnetycznymi. Nadzorujemy również gospodarkę leśną na terenie lasów niestanowiących własności Skarbu Państwa. Wykonujemy na koszt starostwa dokumentacje leśne, tak zwane uproszczone plany urządzenia lasu i inwentaryzację stanu lasu. Na podstawie tych dokumentów prowadzimy nadzór oraz wydajemy niezbędne zaświadczenia związane ze sprzedażą np. działek.
Rejestrujemy jachty o długości do 24 metrów. Każdy, kto posiada jacht od 7 do 24, winien go zarejestrować w starostwie. Również jeżeli taki jacht ma mniejszą długość, ale posiada napęd mechaniczny o mocy 15 kW, też powinien zgłosić to do starosty. W zakresie gospodarki odpadami wydajemy pozwolenia na wytwarzanie odpadów oraz zezwolenia na przetwarzanie oraz zbieranie odpadów. Na dzień dzisiejszy nie ma obowiązku posiadania zezwolenia na transport. Osoba transportująca, przedsiębiorca powinien zarejestrować się w bazie danych o odpadach. Rejestrujemy zwierzęta egzotyczne podlegające ochronie ustawowej CITES. Rejestrujemy również, prowadzimy rejestr kart wędkarskich. Każdy, kto chciałby łowić amatorsko, powinien się zgłosić do starosty po zdanym egzaminie w odpowiednim kole łowieckim i uzyskać taką kartę. Na miejscu w wydziale można pobrać odpowiednie druki. Takie druki znajdują się również na stronie Starostwa Powiatowego pod zakładką Załatw sprawę w urzędzie, Wydział Ochrony Środowiska, gdzie kolejno jak gdyby działami gospodarka leśna, rolnictwo, ochrona gruntów rolnych, geologia, górnictwo. Mamy dołączone odpowiednie druki, które pozwolą Państwu na prowadzenie takiej działalności po uzyskaniu odpowiednich zgód. Wydajemy zgody na usuwanie drzew i krzewów, ale tylko na nieruchomościach gminnych. Każda zgoda jest tak naprawdę odstępstwem od reguł każących nam utrzymać drzewa i krzewy w odpowiedniej kondycji. Związane to jest najczęściej albo z ich złym, bardzo złym stanem zdrowotnym i zagrożeniem, które stwarzają dla środowiska, ewentualnie w przypadku kolizji z inwestycjami, jeżeli nie można takowej kolizji uniknąć. Zezwolenie po dokonaniu odpowiednich oględzin w terenie też wydawane są i uzgodnieniu najczęściej w przypadku dróg z Regionalnym Dyrektorem Ochrony Środowiska wydawane są w ramach pozwoleń. Dziękuję.
Jak Państwo słyszeliście, Wydział Ochrony Środowiska zajmuje się wieloma sprawami dotyczącymi środowiska, ale tu pani naczelnik może mniej powiedziała o zieleni. Teraz, kiedy dążymy do neutralności klimatycznej, sprawa urządzania terenów zielonych, nasadzeń, wycinek drzew jest niezwykle istotna i do tego przykładamy bardzo dużą wagę. Poproszę teraz panią Anetę Walczak, zastępcę inspektora, Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, aby powiedziała nam tutaj o pewnych zmianach czy pewnych uregulowaniach obecnie istniejących.
Wszelkie sprawy związane z budową, utrzymaniem, jak i odbiorem budynków na terenie powiatu pabianickiego możemy załatwić w nadzorze budowlanym, Powiatowym Inspektoracie Nadzoru Budowlanego w Pabianicach przy ulicy Partyzanckiej 56. Kancelaria tutejszego inspektoratu znajduje się na parterze tego budynku. Tam można pobrać wszelkie druki niezbędne, czy to do zawiadomienia o rozpoczęciu budowy, czy to do zawiadomienia o zakończeniu tej budowy. Jak również wszystkie druki można pobrać z naszej strony internetowej pinp-pabianice.pl. Tam można również uzyskać wszelkich informacji. Podobnie wszelkie wnioski można również pobrać na stronie stworzonej przez Głównego Inspektora Nadzoru Budowlanego na portalu e-budownictwo i złożyć wszelkie wnioski elektronicznie. Od zeszłego roku istnieje możliwość załatwienia wszelkich spraw będących we właściwości tutejszego inspektoratu przez internet. Tak naprawdę nie potrzeba już wychodzić z domu. W tym roku weszły w życie również znowelizowane przepisy prawa budowlanego, które umożliwiają założenie elektronicznego dziennika budowy poprzez specjalny system nazywający się EDB. Tam można złożyć wniosek o założenie takiego elektronicznego dziennika budowy. W tym roku weszły również w życie znowelizowane przepisy, które mówią również o elektronicznych książkach obiektu budowlanego. W tym celu został utworzony przez Głównego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Pabianicach, Głównego Inspektora Nadzoru Budowlanego specjalny portal CKOB, na którym można taką książkę obiektu budowlanego w postaci elektronicznej założyć. Tam trzeba najpierw zalogować się i założyć konto, a następnie złożyć wniosek o utworzenie takiej elektronicznej książki obiektu budowlanego.
Drodzy Państwo, czekamy na Państwa. Drzwi urzędu są zawsze dla Państwa otwarte. Gwarantujemy profesjonalną, fachową obsługę. Bardzo serdecznie zapraszamy.